Pa, pa, Nestero, zobacz, on tam stoi nad rami, widzisz? Ty, pa, dzieciak udaje Messiego, ty. Widziałeś? Pa, ale się kiwa, ojej, pa.
Immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, gol, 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 gol.
No, pa, pa, pa.
<laughs> Jaki Messi, ty!
No ten dzieciak to by cię okiwał normalnie, pa, zobacz, zobacz, pa. Ja se usiądę i se popatrzę, jak on...
Dobra, to godzinkę później, kiedy Ninja wróci.
2 hours later.
Walnij mi bramkę moda, bo to są mogłem dziesięka, jakbyś zauważył. Walnij mi gola, walnij mi gola, dawaj.
No. <laughs> Jak to... Ej, ej, weź...
No.
Ja ci pokażę, jak to wygląda, pa.
No.
Pa. Walnij mi gola, walnij, walnij, walnij mi gola.
<laughs>
No to witaj, panie Nestero, no.
Hej, ci siemanko, z tej strony Nestero, ze mną @szatan_pl i Ninja.
Siema, siema.
Ciałeczka!
Dzisiaj nagrywamy Dying Light The Following online, nie multiplayer.
Odcinek, chuj wie który, bo nie wiem.
To będzie szósty, to będzie szósty odcinek z fabuły.
Chuj wie, który, nie wiem, który.
O, no to już.
Dokładnie.
Bo u Szatana będzie piąty, u Ninja czwarty, u mnie szósty. Prosta matma.
No to co? No to co? Powiedz widzom, co my tutaj dzisiaj teraz robimy.
To będziemy robić ogólnie w tym odcinku, będziemy robić jednego poboczniaka i pewnie prawdopodobnie główną fabułę. Więc żeby zaś nie było, to weźmiemy najpierw główną fabułę, a potem poboczniaka sobie zrobimy, jeżeli starczy czasu oczywiście. Więc lecimy, let's go!
Let's go.
I przez okno, i przez dziurkę.
Co?
<laughs> Co?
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 Ja nie wiedziałem, że taki szybki jesteś.
Ninja wypadł przez okno, co? Ninja wypadł przez okno, o nie.
Weź się doknem.
Weszedł oknem?
Weź się doknem.
<laughs> Właśnie.
<laughs>
Co? Do tej swojej Ezgi poszłeś, co? No, tak jak myślałem.
Co? Ej, odpierdol się od wojeski! Kurwa, nie wiesz mojej kobiety, okej?
Co? To jest moja, spierdalaj.
Pierdalej.
Chuj ci w dupę.
Ej, wiecie, że tu... O, Ezgi, siema.
Wypierdalaj się od wojeski!
Ja pierdolę!
Nie gadaj!
Aha! Ale że egzotyk wbił na nagrywki?
<laughs> Aha, on cię...
Przecież ja o nim, ja mu mówiłem kurwa w czwartek.
Pisz mu.
2 hours later.
Chodź, chodź ty kurwa pierdoło.
To była bardzo tajemnicza wiadomość.
I witamy po cięciu.
Przez radio. Jeden z mężczyzn z miasta właśnie zmarł przez zatrutą wodę.
Jak coś, to pozdrawiam Egzotika.
Nam też.
Lupika.
Był żołnierz.
+1.
Prosił, żebyśmy rozdali wszystkie jego rzeczy. Została nam jeszcze ta karta kodowa. Nie wiem, do czego może służyć.
To wojskowa karta. Może otworzyć dowolny wojskowy zamek elektroniczny, jeśli ma odpowiedni poziom dostępu.
No cóż, to ją weź. Może ci się przyda. Poza tym my nawet nie wiedzielibyśmy, czego mamy szukać.
Dzięki, Jazzy.
Ej, chodźcie do Ezgi. Chodźcie do Ezgi.
Czekaj, on coś jeszcze ma. On coś jeszcze ma do nas do powiedzenia.
Już idę. A on coś tam jeszcze ma jeszcze? Coś?
No nie widzicie pomarańczowy wykrzyknik?
Wszyscy widzieliśmy, że matka przyjęła cię w szeregi posłusznych.
No, widać.
Więc my też przyjmujemy cię do naszej społeczności. Jesteś teraz mile widziany wśród dzieci słońca.
Kogoś przegłos.
Dzięki, Javier.
Co?
Kogoś był przegłos.
U ninja. Przecież wiesz, że on słuchawek nie ma.
Ja pie...
No kurwa, nagrywam.
No kurwo jebnę! Przecież ciszałem to. Do mojej ulubienicy.
Musiałem zrobić kolejne cięcie, bo ktoś mi się weszedł w nagranie. Sorry.
Kto ci wszedł? Kto ci... A.
O, to będę musiał
Pamiętam.
Ja rozjebałem drzwi.
jeden fragment wziąć. Do Ezgi idziemy.
No.
Hej Ninia.
Kurwa, ale nie latajcie tak po mapie. Ja też chcę sobie dojść normalnie, nie?
A więc myślisz, że Erkana tam nie było, gdy to się stało?
Nie. Nie sądzę.
Ezgi, siemanu.
Rozumiem, więc?
Nie znam go osobiście. Ale przez te wszystkie lata dużo słyszałam. Erkan nie był specjalnie odważny już przed wybuchem epidemii.
Cóż, znalazłem go w piwnicy. Myślisz, że ukrywał się tam przez cały czas?
Tego nie powiedziałam. Ale to możliwe.
Cóż, naprawdę trudno w to uwierzyć.
W co trudno uwierzyć? Że ktoś nie chce zginąć w walce, w której nie miałby szans?
Że ktoś porzuciłby rodzinę, swoich najbliższych w takiej sytuacji.
Słychać u mnie ten?
Nie wiem, Kyle.
Przegłos?
Słychać troszeczkę.
Słuchać, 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 słuchać.
Chciałabym wiedzieć, co mam o tym myśleć. Ale nie wiem. Nie mam żadnego zdania. Tylko, czy mógłbyś... Chciałabym teraz trochę pomyśleć. Sam.
Cie, bo to Erkan jest.
Chodź do stypek, można z nim pogadać.
O, Erkan, dobrze cię widzieć. Co z nią?
Ten typek mi Ej, szatan,
E! What the...
Tak, na to
szatan,
<laughs> What the...
wygląda.
szatan.
Co?
A ty jak się trzymasz?
Co?
Ten typek mi przypomina jedną postać z Cyberpunka. Bez kitu.
What? Ej, widziałeś to?
Co on, kurwa, ty? Jaki magik?
Co jest? On wstaje i tak wiesz, i siada, co jest?
No mówię.
Dziękuję ci. Dziękuję za ratunek. Tak.
A mi się wydaje, że Dying Light się zbagował, wiesz?
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Możliwe.
Chciałbym być taki jak ty.
<laughs> Może to będzie zbagował.
Zaraz się okaże, że zaraz kuwa usiądzie.
Stary na takie.
<laughs> Bez kitu magik pierdolony, Houdini.
<laughs>
Houdini pierdolony. A, siada, siada.
Teraz muszę się skupić na niej.
I zaraz stanie.
Tylko ona mi została z mojego dawnego życia.
<laughs> Nie, już się siedział.
Dobra, jest.
Kurde.
I przez okno, kurwa.
Ej, faktycznie.
Jeb!
To co, to jest bardziej rozmowa na temat słońca i tyle?
No dobra. Wiesz co? Weź suszę.
Dobra, dobra.
Ale i suszę.
Cóż.
Suszy mnie. <laughs>
To czekaj.
Z buta wjeżdżam, kurwa.
Właśnie mamy te poboczne zadania. Czyli mamy poboczne teraz robić?
No.
Poboczniaki.
Musimy porobić trochę pobocznych, bo kurwa ten, nie?
Siada ktoś do mnie, bo wykurwię zaraz.
Ja wsiądę. Poczekaj. Ty tam weź pojedź moim pojazdem po prostu.
Albo każdy niech jedzie swoim, co za problem.
Co lepiej jest, jak ja jadę z kimś, nie? Niż...
No ale jak? No przecież mógłbyś iść swoim też jechać.
Tak, ale jeżdżę jak debil. Lecimy od tego.
Jadę swoim. Biją nas.
Kurwa, weź wypierdalajcie ode mnie!
Tu jest ten! Mutant!
No z mutant, chuj! Teraz się obudził, nie? Ja pierdolę!
Ła! Jak mnie uderzył.
Jedź, jedź! Nie mamy czasu!
Dobra, nie żyje, nie żyje.
Syn jest zajęty, syn jest zajęty.
Wow!
Kurwa mać!
Z kim jadę?
No ja wybrałem zadanie, nie?
A, dobra, wiem co będzie. Będzie mieć gości.
Jak gości.
No gości.
W sensie?
No kurwa, jak myślisz?
No, zombiaków.
Zamknięte jest. Mamy znaleźć wejście.
Ja będzie gdzieś od tyłu. Najlepiej iść za ninją.
Bo ninja wszystko pamięta, tak?
Dokładnie. Chociaż mamy taką nadzieję.
No tutaj pamiętam.
Ja muszę na chwilkę na górę wejść, żeby się uleczyć, bo już widzę, że mam troszeczkę ten.
A w sumie dobrze, że mi przypomniałeś.
Ja już wpływam.
Nie tylko ty.
Wypierdalaj!
Spierdalaj z mojej ziemi!
I co ja pod wodą mam słyszeć? Mam tylko napisy. Ej, to jest jakiś dziadek. Ej, prądu nie ma. Ej, co jest z nim?
Co on robi?
Pojebało go?
Wyłącz tę latarkę.
Drzwi wcześniej zostały wybite, a potem ten. What the fuck?
Robiłeś wcześniej dla Raisa, co?
Ja właśnie myślałem, że to wy wypierdaliście te drzwi ogólnie, nie?
<laughs>
<laughs>
Nie kłam, palancie. Co wy tu dupki do cholery robicie?
Rób mi loda, śmieciu!
Zdajesz sobie sprawę, że...
Pierdalaj!
Dalej, masz 3 fiuty, kurwa. Jak mówi... Jaki szef? Spierdalaj z nim, kurwa, śmieciu. Jak się nazywa? Imię i nazwisko, adres, numer telefonu, już, kurwa, i karta
Jezu, ale paplańcy. Kto jest szefem? Gdzie go znajdę?
Twój stary 997, ulica, twoja stara i twój stary.
kredytowa.
Ta? Tylko wykonywałeś polecenia, co?
Są najebani, czyli twoi.
Zobaczymy, co Jazir
A, to fajnie.
<laughs>
jemu będziesz sprzedawać.
<laughs> Ja pierdolę.
To ja bym chciał ten miecz, szczerze. O, zajebisty ten mieczek w sumie. To mogę sobie go wziąć? Ej, no podniosłeś mi go! No ja pierdolę.
Bo go zedytuję.
A, dobra. Klonujesz?
Bo ja go tak, on jest tak słaby, że kurwa nie nadaje się, nie?
A on jest na ile?
Jazir, jestem w pompowni.
Nie, na serio ile on ma mocy? 2000?
Kilku bandziorów wrzuciło do zbiornika zwłoki.
3?
Trzeba je wyłowić i poczekać, aż woda będzie się
Mało.
Mniej?
nadawać do picia, jasne?
No.
No to weź go sobie. To po chuj go brałeś w sumie. Bez sens.
1000.
1000? Nie, to nie chcę. Ja mam kurwa mieczyk za 2000, to wiesz. Punktów.
Przecież ode mnie dostawałeś dużo.
No wiem, wiem, pamiętam. Teraz wiesz, no, na razie mam dobre itemy. A jak jest poniżej 1000, to się nie opyla.
Po dwóch.
Pada.
No, tym bardziej.
O, tu jest skrzynka. Dwie nawet.
No to jedną da się chyba normalnie otworzyć, nie? Nie są potrzebne wytrychy.
Nie.
No widzisz, jestem zajebisty.
Nas coś ma, chodźcie.
Powiem ci. Siema łysy.
Jazzy ma coś do robienia.
Wiem, że masz sporo rzeczy.
On wygląda jak tego, jak taki Turek, kurwa.
Nie wiem.
Ezgi uciekła.
<laughs> Bez kitu stolci się urwał chłop.
Nigdy nie potrafiłem
I on...
Ninja, ninja, ej ninja, właśnie Ezgi uciekła, widzisz?
No dobra. Masz pojęcie, gdzie mogła się udać?
No...
A to suka, a to muszę jej wpierdolić.
Twoja wybranka odeszła. Spierdoliła.
A to suka muszę jej wpierdolić za to,
Co?
Zobaczyła ninja i
kurwa.
<laughs>
spierdoliła. <laughs>
Jebana! Za dużo mało w dupę dostała.
Zawsze z tym durnym uśmieszkiem i czapką.
<laughs> Za dużo, za mało chuja dostała do dupy.
Wyluzuj, poszukam jej, nic się nie martw.
No.
Gdzie mieszka ten Ozan?
Byłeś zbyt mało wystarczalny.
Wiem,
Uuu.
<laughs>
ja ci kurwo jebnę, jak ci pierdolę za to głupie słowo, to ci... Ja na ciebie nie wymawiam tego.
Zapraszam, kurwa.
No pierdolne te kurwo fundamenty.
To pierdolnij, CRL.
Ten się położył na maskę, kurwa, co ma go zerżnąć, czy co ty?
Prędzej to może się zombiakiem stać ono, nie? Swój niebezpiecznie.
Dobra. No zostaw, chciałem się pobawić.
Z zombiakami się nie bawisz, chyba coś jedzeniem się pobawić, to wiesz.
Ty świr.
Jedzeniem się pobaw.
Jakim jedzem?
Jedzeniem się pobaw. Ty po prostu weź się do góry.
Ej, Adam, stój na chwilę. Stój, nie ruszaj się, nie ruszaj się. Nie ruszaj się, kurwa.
Co? No co?
No co wy tam robicie?
Nie ruszaj się.
Nie, spierdalaj.
Co wy tam odpierdalacie?
Spierdalaj.
Chciałem ostrze w dupę wsadzić.
Co jest?
Ja pierdolę, co ja odpierdalam.
Skąd was wzięli?
Skąd was wzięli, nie wiem, kurwa.
<laughs>
Chyba skąd wzięli ninja, kurde.
Z debila. Nieważne.
Wariatkowa. <laughs> No tu jej nie ma, tu nikogo nie ma na farmie. To jest pusto jak...
No bo nie ma gałganie, bo ona się wyruchała.
O nie, tu nikogo nie ma.
Gdzie ona jest, kurde, no?
Ona się skitrała! Albo ząbek ją zjadł.
Nie wiem, ja spróbuję jeszcze do tej studni, może, nie wiem, coś zobaczę, może coś tam będzie.
Ja cię wątpię, że coś tam będzie.
Wy jesteście tacy tępi, nie?
Co?
No tępi. Chuj.
Ty maskę znalazłem!
Ale o co ci chodzi?
Człowieku, raz,
No ty se jaja robisz!
dwa i po temacie.
Ja myślę, to są zombiaki, kurwa, jakieś martwe tu leżą. Ja pierdolę.
I po temacie.
Jazir, jesteś tam? Dom Ozana zaatakowali zarażeni.
I kurwa,
Dobra, wiesz... A ja latam za wami, wasza wina.
Nie żyje. Nie ma tu po niej śladu. Ale są tu zwłoki innej dziewczyny. Będę szukał dalej. Nie martw się, Jazir.
A, bo jeszcze Mendy nie znaleźliśmy. Okej. Menda. Mendoza.
siadać, kurwa.
Jedź!
Kierowco.
Widzę, że jesteście tacy tępi, że ja muszę kurwa za was myśleć, nie? Ja się bawiłem młotem, kurwa, zapierdalałem zombie, a oni kurwa...
Ja latam za wami, wy się pierdol ode mnie, debilu!
No szukaliście kurwa, nie wiem, igły stogu siana normalnie.
No dokładnie.
Razy.
Ale ja co, wszystko przeszukiwałem, kurwa, nie tylko, kurwa, jeden fragment.
Było.
A poza tym równie dobrze,
Ja kurwa od razu bym się domyślił, że trupy trzeba, kurwa.
poza tym mógł być to równie dobrze martwy zombiak, a po drugie ty przechodziłeś fabułę, nie ja. Więc dla mnie to nie było tak jasne. Teraz pierdol mi głupot.
Aż się wyjebałem z samochodem.
No. Taki zajebisty kierowca. Aż się zajebałem. Z wrażenia. Ja do niego nie idę.
Jestem na wieży, halo! 20 sekund.
A mnie koleś
Ninja!
Gdzie na wieży?
U góry jestem, na tej wieży takiej.
Gdzie jesteś? Tam?
No.
To ninja jak się podniesie, bo on tam jest w sumie.
9 sekund! 8, 7, 6, 5, 4.
No kurwa byłem! Pierdolę, to nie idę.
Nie gadaj.
Nie zdążyłem, bo kurwa...
A mogłem iść za tobą w sumie.
Jak on tam wlazł?
Nie wiem, ja akurat tam strzelał tym, nie? Ten, co strzela takim tym, śluzem, o, można powiedzieć.
Mam trupus.
Tym co ja się... Tym się...
No tu nic nie ma.
O, jestem niedaleko.
Dobra, i teraz panowie, teraz wy szukacie Ezgi, ja nie ruszę się.
Najpierw to ja muszę zejść.
Jak Nestero nie znajdziesz w sekundę, to jesteś kurwa...
O, dobra.
Po pierwsze nie przechodziłem fabułę, odpierdol się ode mnie, przechodzę pierwszy raz.
No, ja już... Jak pan za mną chodzi mi kurwa myśli, że tam będzie.
Nie, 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 nie. Ja wszystko przeszukuję, mordo. Ja nie robię tak, że przeszukuję ten fragment mapy, chłopie. Tu jest tyle lutu.
Nie jeden fragment.
No kto chce mnie tepnąć?
<laughs>
Pierdolę.
Ja pierdolę.
Nie, kurwa, nie ja pierdolę, ja mówię, wszystko przeszukuję. Ty jesteś głuchy?
Nie, ja nie mogę zadawać, nie? Od 3 razy kurwa był blisko miejsca. Ja już nie patrzę na ciebie, bo ja czaję ten, że ty pierwszy raz to grasz. Ale Adam już tyle razy grał w to, on grał ze mną chyba, nie wiem, z 2-3 razy ze mną w to grał.
Jeszcze nie byłem, chłopie. Tutaj na tej misji jeszcze nie byłem.
Byłeś!
Byłem?
Byłeś!
Nie, na tej misji nie grałem. Nie grałem na tej misji.
Ja pierdolę!
Serio?
Dobra, nie, ja idę się zabić.
Weź się mi nie tepajcie, bo zbieram lód.
Dalej, kurwa, do mnie.
No zbieram, człowieku, daj mi spokój.
Co, jestem tu i co?
Nie ma?
No bo teraz wiesz, gdzie kurwa iść.
I co chlejesz alkohol?
Nie.
A co tam?
Nie powiem, załamania.
A tam jest Ezgi, tam?
Załamania.
Jak coś, to ja mam wymówkę, bo ja pierwszy raz to przechodzę, nie?
No ja to czaję, ale no kurwa, Adam ze mną 2 razy w to grał, czy 3.
Tu jesteś. Cieszę się, że żyjesz.
I to przechodził ze mną.
Żyjecie.
Co ty tu robisz? Jak przebiłeś się przez
Albo już nie pamiętam, już sam nie wiem, co on kurwa grał.
Miałem zapytać o to samo.
A ty czasem całego save'a u
Co wyście sobie myśleli?
Myśleliśmy, że stolicy Ramy stało się całkowicie zagrożone.
siebie z Followinga nie przeszłeś z szatanem?
Tak,
Ale potem pojawili się jacyś bandyci i zaczęli strzelać.
Przechodziliśmy.
A po chwili wszędzie roiło się od nieumarłych.
No cóż, czas wracać do domu. Twój ojciec bardzo się martwi.
Co? Nie wracamy tam.
Daj spokój, Kyle. Mój ojciec nie będzie o mnie już decydować.
Ezgi, Jezu, wiem, że jesteś uparta, ale nie sądziłem, że przy okazji ci odbiło.
Idziemy do Harranu.
Dobra, panowie, jak coś ja idę tam.
Chcemy żyć na własną rękę.
Sam.
Posłuchaj mnie.
W sensie?
Haranie jest o wiele gorzej niż tutaj.
W razie Sam pójdę do tunelu, bo one chcą do tunelu iść teraz i ja pójdę.
Nie będę siedzieć przez całe życie przywiązana do ojcowskiej nogi jak jakiś pieprzony kundel.
Tak musimy to razem zrobić.
Nie możesz.
Człowieku, nie będziemy latać osobno.
Nie musisz.
Pamiętasz, jak powiedziałam ci, że kiedyś poproszę cię o przysługę?
Nie musisz.
Tak nie muszę.
No więc teraz proszę.
No do tunelu nie musisz, tylko to trzeba przeczyścić teren, tylko
Wiemy, że w Haranie jest
Mhm.
ja zrobię szybciej.
niebezpiecznie, ale to miejsce nas dobija.
Ale nie mamy tej gry speedrunować, wiecie o tym.
Wyobraź sobie życie tutaj.
Wyobraź sobie życie wśród tych ludzi. Nudne do wyżygania.
A Haran to nie jest miejscowa z
Niedaleko stąd jest tunel. Droga do miasta.
Dobra,
podstawki?
Tam się wybieramy.
lesby, zamknąć pizdę.
Dobrze, zgoda, ale najpierw muszę zbadać ten teren.
Ja nie, jak coś mówię do SG, do tej laski, nie? Bo już
Obiecajcie mi, że nie
Dobra,
pierdolam.
wyjdziecie z tej przyczepy, dopóki nie powiem wam, że to bezpieczne.
ale ninja się pytam. Haran to nie jest mapa z podstawki?
Oczywiście, Kyle. Dzięki. Jestem ci niezmiernie wdzięczna.
Hmm?
Haran to nie jest mapa z podstawki.
Haran?
No.
Tak, tak, to jest mapa z podstawki.
Tak.
One chcą iść do Haranu, gdzie jest o wiele więcej zombiaków i tak dalej? Bez sens.
No
Chcą żyć na własną rękę, no to tak jak powiedziały.
Czy tam będą miały przejebane w chuj? Mówić.
dlatego mówię, że ja to zrobię, bo ja wiem jaki ogarnę. Czyli znowu będziesz montował.
Trójkę to jeszcze szybciej pójdzie.
Dlatego ja to zrobię, bo ja to szybciej, bo czułem, że będziesz niższy.
No to poleć tam. A ja za kim biegnę w ogóle? Za szatanem.
Za mną biegniesz.
Okej. A jak szybko ich wyciśnie, bo już tutaj zombiaków nie ma, nie?
O, skrzynka. O! Siema!
Co tam macie?
Mamy sprinterów.
Jebać sprinterów! Au!
Niszczymy ich.
Ja to wszystko zrobiłem, mówiłem.
Wiem, ale ich sporo nie było tutaj.
Ezgi, to Craig. Ta droga do miasta, o której chciałyście ruszyć,
Było ich mało.
Bez hitu.
aż roiła się od przemieńców.
O kurde. Znaczy, już ich nie ma?
Tak, zająłem się nimi. Teraz powinno być bezpiecznie.
Ej, chodźcie, zobaczymy, co w tych skrzynkach jest.
I lodzika za to mi zrób, SG.
No to zbieramy graty i ruszamy.
Za tą pomoc.
Tu mamy ciekawego.
Ale jak ci ona zrobi loda, nie?
Dajcie mi znać, jak dotrzecie do tunelu, dobra? Nie powiem nic na razie twojemu ojcu.
Ja się śmieję.
Na wypadek, gdyby zmieniła zdanie.
Wiem.
Ja tam sobie otwieram jeszcze te skrzynki.
Ja sobie też zabieram łupy też te, jak ci wydropi.
Dobra, nie wiem jak wy, ale...
O, pałka tutaj jakaś jest, kurwa.
Pałka policyjna.
Pałka za pałka i dwa kije.
<laughs> Pałka policyjna dla szatana. <laughs> Bo prawem się stało.
Nie gadaj, że ja Tora zajebię.
Tora?
No zajebałem Tora.
Nie gadaj. I takie coś mnie ominęło.
Po krakę.
No nie.
Po krakę zajebałem.
Pokrakę.
Pokrakę, nieźle.
Chcecie, to przyjdźcie. Zobaczycie.
Mogę tam wbić.
Zapraszam.
To z tam góry?
Aha.
Spider-Man, Spider-Man.
Trzy hity, kurwa, w łeb dostał.
Tam?
Wow.
Czy ten tu?
Dużo.
Który?
To jest dużo, nie? Ten co zwykły.
A ja nie widzę tutaj nic.
Trochę ich jest.
No bo stoję tu przy nim. Ja jestem w nim, kurwa.
A tutaj?
A ja nic nie widzę.
Ja nie widzę go. Ja to widzę tylko tutaj.
Bez kitu. Jest. O, patrzcie, hara.
On... No, ładnie to wygląda.
No.
Ja pierdolę, wam zrobię screena.
Dobrze.
Ale fajny widoczek tu jest.
No, będzie na miniaturkę.
A sesji jak tam jest procentowo?
Dobra. No to kończymy to, panowie.
90. 90% mamy. Weźcie tu się ustawcie. Szatan, tutaj, tutaj.
Jestem tu.
A ja was nie widzę.
A ja tu jestem. A ja tu jestem.
Dobra, tak zrobię.
<laughs> Jak się odsuwa.
Dobra. <laughs> Żeby było was widać.
Zaraz spadniesz.
No to już nie mój problem. Dostałem barierka, to nic się nie stanie. Dobra, mordy.
Każdy z kuszą, tak?
Jeżeli wam się, mordy, odcinek podobał, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, wpadacie do chłopaków i się widzimy w kolejnym odcinku na tym kanale z Dying Light The Following. Hejka!
Dzięki za obejrzenie tego genialnego, świetnego, epickiego, odjazdowego filmu do końca. Jeżeli Ci się spodobał, to zostaw kciuka w górę. Tak, tak, nie zwlekaj, taka okazja może się już nie zdarzyć. Dzięki!